Hello ludziska, ja jestem Luka, ze mną jest.
Kacpi, siemaneczko.
<laughs> Witamy was po raz kolejny w FIFA World Cup Brazil w tym odcinku.
Masz dama.
Yy...
Ej, ja mam mindfucka, czekaj, słuchaj mnie, poczekaj, patrz.
No co?
No kurde, nie przywie. Pa, masz mecze, nie?
No.
Te dwa. I potem, kurde, treningi tego kraju co odpadł.
No, a skąd wiesz, że odpadł?
Korea ma trzecie miejsce, panie.
Aha, Korea, Belgia. Ja jestem Korea.
A nie mamy. Ja Belgia. I jak Belgia teraz wygra, ma też komplet punktów.
No, będą grali z Ganą. Kwakta chuj. Co, kontuzja czy czerwona, bo nie zobaczyłem.
Czerwona, ode mnie.
<laughs> No od ciebie oczywiście, bo od kogo innego. Kacpi pozdrawia.
Co?
Co?
What the fuck? Co? Co ty pierdzielisz? Jaka fajna arena! Wow.
Gdzie my gramy? São Paulo.
Wow.
Tam gdzie Brazylia, Chorwacja.
Fajnie tu.
Fajnie. A ja nie mogę się doczekać losowania, ja jak już wiesz.
Co?
Nie mogę się losowania doczekać, kto z kim będzie grał.
Ale to wiadomo, kto jest w pierwszym miejscu ma Meksyk.
Nie, nie mów, nie mów.
Pierwsze miejsce mam... Czekaj, kto ma pierwszy w, w grupie A miejsce? Meksyk.
No.
A drugie ma...
Yy.
Australia, to Australia, Meksyk będzie. I będzie Kamerun, y, Hiszpania.
Aha. No.
Chyba, z tego co wiem, będzie Włochy, Kolumbia. Nie wiem, wiesz co, tam, bo to nie pamiętam kto miał, ale wiem, że te pierwsze to...
We are in uh, Sao Paulo for uh, a Group H
Jak tu ładnie! Jak tu
No.
fixture. The final time we'll see South Korea and Belgium in group action.
ładnie świeci! My gramy, kurde, o zachodzie słońca.
Yeah, of course, we haven't seen Belgium in World Cup finals
U.
A, a Japonia przeszła?
since two thousand and two. So, look, they're a very
Co?
Japonia przeszła?
No.
capable looking team, and I would expect
Gadasz!
No Japonia i...
them to have too much to South Korea today.
Kolumbia z...
No.
No jak trafisz, trafisz Łukasz Kurtule.
What can he do here? Oh, how good is this keeper?
Kurtule.
Good place to win the ball back.
Kurtuos.
Now, what can they do with it?
Jak ktoś mówi? Kurtuła, tak? Dobrze mówię. No to trafisz Kurtulę, no bo tak mam powiedzieć.
No. Trafisz Courtois.
Tak, że on ma trafić gola?
Nie, tak się tego się nie odmienia.
A, no to przepraszam, nie? Nie, nie czaję belgijskiego. Przewróciłeś, ale to było w piłkę, więc wiesz.
Wiem.
Więc proszę mi tu nie, nie krzyczeć.
Now Lee.
Niektórzy, niektórzy patrzy, wywalają pesa, jak im nie pójdzie mecz w fifie.
Important interception, relieve the pressure.
Przez okno.
Mm.
Tackled out wide. Kim Shin-woo.
A to cały czas.
Mój kolega wywalił komputer.
Dlaczego?
Bo przegrał.
Dlaczego?
Now Eden Hazard.
Mecz?
Here come Belgium.
Nie, bo przegrał ze mną.
<laughs> Który?
Nie.
Is it a good cross?
No,
Maniak?
Volleyed it.
no nie.
He doesn't have the room to shoot.
Przegrał ze mną, zgadnij co.
Ty byłeś Anderlechtem, on był Barceloną.
Alert play there to make the interception.
Nie. Nie, to nie była FIFA.
Passing's got to be more accurate than that.
To co było?
To był F NAF. A co zrobił wczoraj? Graliśmy, kto więcej nocy przetrwa. Przetrwaliśmy obaj pierwszą noc, potem drugą i on, on drzwi zapomniał zapomnieć, Foxy go zabił.
Aha, i co chciał od nowa?
I powiedziałam, no życie, a on powiedział, no nie, i wywalił komputer.
Happy to knock it back to his keeper.
Bo on gadał z nią przez komórkę i miał włączony ten, i widziałam, jak on przez okno wywalił komputer.
Didn't really stretch the keeper.
No.
Przeżył.
He had a clear side of it all the way.
Graliśmy potem w dwójkę. Oczywiście dotrwaliśmy obaj, całą, całe pięć nocy przetrwaliśmy, ale on w szóstej nocy padł.
South Korea, we know, have been to the semi-finals of the World Cup in the not Too distant
No.
Gratuluję.
pass, was that because it was in South Korea?
A Truzy wpadł w y, czwartej A M.
Maybe, Clive, but I think it's important
Wow!
What? A ja kliknąłem trójkąt!
we give them credit for the way that they've managed to qualify for this
Tak?
Bo ja myślałam, że, ja myślałam, że tam nikogo nie ma, dlatego szybko myślałam, że podać trzeba, nie?
competition. Now they're here, they want to give it their very best shot.
No.
Kenny dawaj.
Dembele. Well
Korea chyba też zero goli straciła.
Ej.
Yeah, I thought so.
Nie. O, nie, ona nie straciła zero goli.
A no tak, bo Algieria.
No. Ma trzy tylko punkty.
Mm.
Good position here. Kompany gets in the way.
Hmm.
Bo mi się te trzy punkty ja Korei zrobiłem, żeby nie było.
Tak, y, y, przeszedłem wszystkie gry, prawie że jak jestem u niego, bo on nie umie.
Save, really.
On tego nie zrobi.
Lee Chung-yong.
No.
Nie, dla niego w realu, y, dla niego w realu w grze prawdziwej jest tak. Y, we FNAFie, prawdziwy real. Y, y, wiesz co? No kurde, teraz zapisałeś!
They'll have to come back. Yes, flags up. Called offside.
Nie, dzięki. Y, takie coś.
Just got a bit excited there, just ran too soon and he's offside.
E, słuchaj, wiesz co, ja muszę, e, ten, ja muszę, wiesz co, jak muszę pracownik, to chyba, że wchodzi do mnie ten z drugiej części.
Lee Chung-yong.
Mówię, no tak, tak, tak. Umarł cztery razy, powiedział, że skąd ja mam kolejnego pracownika. Mówię, no bo no kolejny zatrudnił. Jak dobrze mu to powiedziałam, bo normalnie by nie, to bym grę usunął.
Dembele. Such a danger when he goes at defences like this.
No.
Yeah, very skillful when he's got the ball at his feet.
Bentekę!
Really stretched the keeper.
Ładnie. Go wszedł.
Weź nogi.
Belgium have won themselves a corner here.
No ale kto to widzi, tak? Wcześniej to mi nie było widać syr, tylko było mi widać kolana.
No.
O.
No teraz padny gol, to nienawidzę tej gry.
Uuu, dawaj gola. No kurde.
Look at this now.
No co on robi? Co za sztuczki?
Suwak.
Telepatycznie sztuczki robią.
The ball actually hit the post.
Ale przyznaj, jakbym trafił, to chociaż by było ładne.
No. Jung Sung Ryung.
Kim Bo-young.
W piłkę! No mój
Foul.
<laughs> Zbagowali.
ryj! Ej!
Red.
No! Ej!
Three, didn't think twice about it. Had to go.
Well, he's timed it wrong, he's over the top. That's a bad, bad tackle.
No nie, Dembele jeszcze straciłem.
Hey, he deserves to be sent off there.
Łukasz, to dobrze czy źle?
No. Nie, Dembele słaby jest.
Keeper's ball.
Uf, dziękuję. Pocieszyłeś mnie.
Kurde. Odrywam się. Aha, już gram.
Worth a try.
Jest ten Courtois cały czas tak samo broni. Weź ładnie obroń, facet.
Extended.
Po prostu jesteś Courtois.
No bo ty tak... Przepraszam, przecież to, to, to tak nie robię. No twarz i główkę. Pyk. No kurde, miałeś pyk też z główki zrobić.
Again, read that well. They were getting pushed back there.
Mieliście zrobić trójkątną główkę.
M.
No żeż.
Lee Chung-yong.
Pierdziu. Tak, pięknie. Tak, tak.
Bo co miał ślizg zrobić, a wybił.
Bo piłkę miał już. Czaisz to? Ja też tak nieraz miałam, więc wiesz. No kurde, skąd to podaj?
He's given it away. Not a good throw.
Nie odróżniasz oczu i koloru skóry.
Nie.
Znaczy mówię do mojego.
Marouane Fellaini.
O, tak.
Szybszy był mój.
That's a debatable one.
Co, spalony czy koniec połowy?
Just offside.
Spalony, nie wierzę.
Po co, po co spalone? Po co spalone gwizdałeś?
Thomas Vermaelen.
Po co?
No.
Hazard in control of the situation.
Ja bym podał, bym miał akcję. A i teraz jak przez tego... Przestało się nagrywać. Przestało się nagrywać!
Nie, żartujesz.
Tralalala, tak? No! Kurde!
That's the way to deal with those attacks. Oh, he had to go full strength to get to that.
Courtois. Go nie pokonam.
The referee has signalled the South Korean corner.
Jaki ryj.
Wkręcę.
No dawaj. What the...
Worth a go.
<laughs> Dobra.
Co to było? Co on zrobił?
Moc Hinoli.
No kurde!
The referee the counter just a little bit more here because he's making too
Nie, ja chcę trafić? Przewróć mi.
No.
many rash decisions and it's
Weź nogi, proszę cię.
Jezu, to było...
Właśnie zaraz naprawdę się przestanie nagrywać.
A mogę tak zrobić nogi?
Second half kicks off with South Korea
O ty.
No tak
Oni
looking to seize
możesz.
mi sami biegają.
the initiative if they can now.
Nie, dobra. Myślałam, że znowu mam tą moc.
Vertonghen.
Ale ładnie Axel Witsel dostał.
First of the ball.
Przyznaj.
Wiem.
Co ty tym Chińczykiem robisz? Co ty robisz? Chinolem. To jest Chinol czarodziej, tak? O Boże, pamiętasz w FIFA piętnaście w demówce?
No.
Swallowed by the keeper.
Trafiłem samobuja specjalnie, żeby był remis, żeby było jeden jeden, bo chcieliśmy karne dla Beki.
Gobble that one up.
Ja tam gram z, z, z kolegą.
No, z Danielem.
Lee Chung-yong
No. Kurde! dwa zero dla mnie. Jeszcze te... <laughs> O, to było chamskie, przyznaj.
No. No.
might have a chance.
Ja takie, what the fuck, co się stało?
Stopped by the keeper.
No nie! Kurde!
Jest piłka.
Where's my ball?
He takes some stopping, doesn't he? Not always easy to make an extra man play, but they've taken full advantage here.
Kim Hin Woo. Dobra, Kaspi zrobił zmiany.
Now one goal to
pięćdziesiąta piąta minuta. Vertonghen schodzi.
Mm, no ja patrzę overall.
Weary legs out there now. A bit of extra energy may just do the
Mówię, że Chinole czarodzieje.
<laughs> Fela.
keeper threw it all the way, no problem.
Fellaini.
Wiesz, kto ma jeszcze asystę?
Routine save.
Kto?
At the end of this match, that makes it one
Budziak.
Budziak?
nil.
No bramkarz! To się nazywa budziak. Bud, bud, ten, co na budzie stoi, tak? Bo bramki to się nazywa
A.
Good interception.
buda też.
He can win the ball in midfield like that.
No.
Got caught with it.
Ale kolejny ładny gol.
Jak?
Benteke.
Jakie sito!
<laughs> Co to było dobre.
Lee.
dwa zero.
Now here's an opening. He's got away from them. He's through on goal.
Courtois wyciągnął.
It'll be a South Korean corner.
Chcę to zobaczyć,
No
Decent hit.
proszę.
to on to ledwo co dotknął.
Fancied his chances from range.
No dlaczego nie pokazałeś?
Keeper had it covered though.
Bo to, bo to był mój bramkarz, to ja decyduję.
good solid work from the man between the posts.
Znaczy to ja, ja, ja jestem tą drużyną, co ja decyduję, czy chcę patrzeć, jak mój bramkarz broni.
Genuine chance.
Jezu.
Oh, that's missed by miles.
Trafiłeś kibica.
He was miles out in the first place.
Prawdopodobnie.
It was ambitious.
Trafiłem w kibica.
And you've just handed the ball back to the opposition now.
Wiesz, jak kibic złapie piłkę, nie?
All the pressure
No.
Podczas meczu, to musi ją oddać.
N- nie, zatrzymuję ją.
Nie! Oni ci potem łapią!
Tak. Tak?
Snuffed it out, intercepted well.
Tak, kiedy wychodzisz bo ze stadionu, ci policja każe to oddać.
Here's the trouble. We all know what he can do from here.
No.
This could be dangerous because he rarely misses the target.
Policja na pewno?
Pass was a bit too obvious.
No ochrona, no mózgu.
No, ochrona.
Czy pol policja też jest na meczu?
He's got a chance here. Superb reflexes.
No zobacz, tu stoi.
To jest kurde policjant w kasku, chyba moto...
Corner one by South Korea.
Policjant, który ma motocykl.
Musi.
On his head. Straight into the keeper's hands.
Nie, bo on musi być w kasku, chyba jakby ktoś go łupnął yy, w twarz, jak są bójki, to chyba myślisz, to...
No. Jezu.
Has it back straight away.
To było dobre, bro.
Gruby Chinol tam był.
Kim.
Kim Shin-wook. Korea, proszę, czy Korea przejdzie? Będzie miała sześć punktów.
No i, a Belgia, Belgia, Belgia przejdzie, to bramkarz.
He'll take them on and beat them here. Chance here. Knocked away. Great save.
Będzie Belgia U S A.
South Korea have won themselves a corner here.
Ja będę miał U S A.
Belgia, Belgium, Belgium. Będę miał Belgię. O, dziękuję. Do widzenia! A tak naprawdę była Belgia U S A.
May be able to hit them up. Must be.
No.
O, Benteke, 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 stroluj bramkarza.
Good stop. The keeper did well.
Trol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 o, ja, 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 ja. Kurde. No. Pięknie podaj.
Nodded on. Real chance. Hit the upright.
O, farciarz! Zasrany. Kurde, farta miałeś!
Też miałeś nie, niejednokrotnie farta.
Crisp passing.
Ale w tym meczu nie! No ale ci bramkarz nie obroni, tak? Mi nieraz bronił.
Had to get to that. There was uh, an attack building there.
O,
Hazard.
no biegnij!
Belgium here.
Biegnij, ile siły w nogach.
Kim Young-kwon. Intercepted well. Read his opponent's mind there.
No.
Keeper had a good view of that.
No, no, no.
Didn't really trouble him.
Nagle źle podadzą i będzie fail. No nie rób na czas, gościu!
Kim Young-kwon.
Nie rób na czas!
Don't mind the wider context for now.
Dobra, koniec meczu.
Every victory has its merits.
Belgia przechodzi.
The manager will want to concentrate on the positives from this match above all else.
Quite right, they've performed very well out there.
Pytanie, czy będzie ko
They've earned that victory.
Zobaczymy
It's
czy będzie pytanie, czy
tabelę.
important to pick up three points.
będzie ko ko Korea coś? Nie, Belgia.
It was an education watching this match with you today, Andy.
A jeszcze Algieria może przejść.
We must do it again soon.
No. Ja... Ja berę Algerę.
Algieria, to się nie mówi.
Wiem. Dobra, ty mów.
Nie, co, ja mówiłem wcześniej.
Ty mów, ty mów. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, czekajcie na kolejne odcinki. Jeżeli się podoba, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia, cześć, pozdrawiam.
Cześć, pozdrawiam.